Lecą dzisiaj zarąbiście, ale żaden ani w... Co? Siema! No i dzisiaj znowu zagramy sobie w Pet Simulator X, oczywiście świąteczny update, świąteczny po prostu event yy, i wszystko jest super. Słuchajcie, dzisiaj znowu sobie dużo otworzymy, znowu sobie spróbujemy trafić naszego koteczka cudownego, ale na samym starcie pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik, no bo za każde tysiąc łapek dostajecie jednego nowego peta. Tutaj macie zwycięzców, gratuluję bardzo. Jaki energiczny wstęp jak w ogóle wleciał. Ja przepraszam bardzo, słuchajcie, dzisiaj sobie znowu potwieramy. W planach jest jeszcze film z najlepszym zarobkiem, bo jak widzicie, zarobiłem bardzo mało jak na całą noc, no bo słuchajcie, stało się tak, że zostawiłem komputer z, z klikaniem, żeby mi tam farmiło, na Tech Enty. A po dosłownie dwudziestu minutach, jak tak zostawiłem komputer i poszedłem spać, stało się coś dziwnego. Mianowicie Preston wrzucił event razy trzy Gingerbread Coiny, także no, no wywaliło po prostu serwer, <laughs> więc tyle sobie nafarmiłem i musiałem farmić dzisiaj, tak już wiecie, tak, tak normalnie, że po prostu farmić. I, i w sumie nie wiem, czy nie ma, nie odkryłem nowego sposobu na zarobek, więc jeżeli chcecie odcinek z sposobami na zarobek, no to oczywiście piszcie, a my się przenosimy oczywiście do Christmas evencików, wskakujemy do naszej armaty i lecimy! Bałwanem naszym cudownym... E, utknąłem chyba gdzieś, ale to nieważne, słuchajcie, otwieramy znowu te jajeczka, no bo trzeba trafić tego walonego dużego kotka. Słuchajcie, widziałem screena, gdzie ziomal trafił bez żadnego Game Passa, bez żadnych potek, bez niczego. Czajcie? Bez niczego, więc no muszę trafić w tym, w ten event musi do mnie wlecieć tutaj kochany y, Huge Santa Cat. Jeżeli nie wleci, ja jestem giganowem, naprawdę. Y, mo mogę jakąś karę sobie wymyślić, naprawdę, bo, bo musi, musi, musi. Będę tryhardował, będę nawalał po prostu ile wlezie, żeby tylko trafić tego Huge Santa Cata. Dzisiaj spróbujemy, nie wiem, czy się uda, jakby się udało, to bym się chyba posrał w, w nachy czy coś. No ale dobra, spróbujmy w takim razie, przejdźmy do otwierania. dwieście osiemdziesiąt siedem petów, mamy bardzo dużo miejsca, a i uwaga, nowe pety są silniejsze do tego stopnia, że już nie noszę Huge Pumpkin Cata. Jest mi przykro bardzo, będę go miał tylko w jakichś w innych filmach, gdzie będę go zakładał, no ale ze mną siedzi dalej mój Huge Pumpkin Cat, no ale smutek straszny, no bo nie mamy już, nie, nie jest już wystarczająco silny, bo on jest zbugowany, w sensie no zenchantowany kiedyś był, no i wyszło tak, że jest do dupy. <laughs> Więc tak to wygląda, słuchajcie, ale, ale jest ekskluzyw, także ja się bardzo cieszę. Słuchajcie, dobra, odpalamy Ultra Lucky, odpalamy Super Lucky, przechodzimy do najważniejszego, czyli dawaj mi tu szybko Huge Pumpkin Cata, dziękuję! No i mamy elfy, <laughs> no to jest standard, to jest standard. Dopóki nie będzie pierwszego Mythicala, to ja się nawet, ja, ja się mogę nie odzywać, bo to jest, to jest takie skamidło, że w ogóle nie co, że na Rainbow Mythicale, nic. Leci Rainbow Elf, no to jest super, no, no serio, naprawdę. Dziękuję ci, Preston. Dziękuję ci, Preston, że powodujesz, że mi jest troszeczkę smutno. Taki jest Preston właśnie, że on powoduje. Ale mamy North Pole Wolfa, to jest chyba najlepsza legendarka, jaka może dropnąć.
Nie chyba, tylko na pewno. Na pewno jest najlepsza legendarka. Jest mega O P, naprawdę. No i co? Santa Paws! Dobra, ja już jestem zadowolony. Siema Santa Pawsie. Y, czekajcie, bo chciałem wam pokazać. Właśnie, bo zrobiłem Dark Matter tego ziomka i on ma siedemdziesiąt osiem przecinek cztery biliona, także jest potężny i jest spoczko. I mi się bardzo podoba. Także o to chyba chodzi, żeby się podobał, żeby był fajniutki, także się bardzo cieszy. Dobra, yy, chciałem trafić Mythicala w wersji Rainbow. Chociaż jednego, chociaż jednego Mythicala Rainbow, bo jestem już zdenerwowany po prostu. Zdenerwowany, że nie poleciał mi żaden, gdy już Karolka nawet ma. Ja nie mam. No i jest drugi Santa Paws! Kurde, coś dzisiaj oddaję. Dzisiaj, dzisiaj oddaję. Dzisiaj trzeba otwierać, słuchajcie. Dzisiaj jest szczęśliwy dzień. dwudziestego grudnia. To jest szczęśliwa data, słuchajcie. Szczęśliwa data. I jest większa szansa na pewno na Huge Pumpkin. Huge Festive Cat to jest Festive, nie, to się nie nazywa Santa, tylko Festive Cat. Huge Festive Cat. No i mam nadzieję, że dropnie. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, no bo szansa na to, że dropnie. Chyba ktoś tam już sprawdzał w plikach gry. Mamy Silver Dragona, dziękuję Silver Dragonku. Jest O P w ogóle swoją drogą Silver Dragon. Um, ktoś sprawdza, że jest zero przecinek zero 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 dwa podstawowej szansy. Więc my z tymi boostami powinniśmy dać radę, bo chyba no naprawdę, mythicale są też rzadkie, one mają zero przecinek zero zero dwa. No to tam dwa zera, no to wiecie, oj tam dwa zera. No musimy w końcu trafić tego Huge Festive Cata, naprawdę. Mi się zdaje, że na Huge Pumpkin Cata była mniejsza szansa niż jest teraz na Festive Cata. Także no musi wylecieć. Silver Stag, oczywiście nie Rainbow, nie Gold, no bo to jest standardzik, że Preston by nie dał. Co wy, kurde, dać, dać Rainbowa? Nie ma opcji, macie sobie, nie wiem, zrobić. No i właśnie. To jest to, to jest to, nie leci żaden gold, ani rainbow, nie wiem, czy wy tak macie, napiszcie w komentarzu w ogóle, czy też tak macie, że wam kompletnie nie lecą mythicale w goldzie, ani w rainbowku, jeżeli macie oczywiście Magic Xy, no bo bez Magic Xów to wam nie polecą, ale chodzi o to, że po prostu szansa jest tak malutka, że, że naprawdę, nie wiem, nie mam pojęcia, czemu to tak leci, nie wiem, ale teraz lecą same elfy, więc jest mi trochę przykro. <laughs> O, Rainbow Rudolph, to jest fajny drop, to jest fajny drop. No ale no, już zwykły Rudolf, no to już nie jest fajny drop. Nie wiem, nie wiem, albo mam giga Santa Puffs! Okej, dobra, nie, ja tak mam giga farta. Santa Puffs, trzy Santa Puffsy już. Jak lecą Santa Puffsy, ja się bardzo, bardzo cieszę, naprawdę. Jeżeli one lecą, to jest najlepiej na świecie, bo to są najlepsze mythicale w grze aktualnie. Także no chciałbym ich troszeczkę nafarmić. Chciałbym sobie chociaż jednego zrobić do Dark Matter, co ja, po tym evencie. Nie wiem, czy się uda, bo oczywiście też rozdaję niektórym Santa Puffsy. Ej, komu tam dam, temu tam dam. Silver Stag Mythical, czyli do dupy, znaczy do dupy, no fajny jest, ale no, no wolałbym na przykład Huge Festive Cat. No ale nie, Rainbow! Jest Rainbow w końcu, North Pole Wolf. One są O P, dwadzieścia osiem bilionów w ogóle. To jest mega mocne, mega, mega mocne. Naprawdę, te legendarki są super. Ja, ja się mega jaram tymi legendarkami. Tylko potrzebowałbym na przykład, kurde, tutaj dostać, na pewno jest Silver Stag.
Kurde, no nie mogę. Nic mi nie poleci, nawet gold. Zobaczcie, żaden, żaden mythical, ani gold, ani rainbow. Nie da się po prostu tego trafić. Ja nie wiem, po co te Magic Xy kupiłem w takim razie. No nie da się tego trafić na tym evencie świątecznym. Tylko na evencie świątecznym. Słuchajcie, dostałem nawet Rainbow M sześć, jak jeszcze było na Tech Worldzie. A teraz no zobaczcie, Silver Dragon kolejny. Już chyba ze sto mythicali dropnęliśmy. I nie ma ani jednego w Rainbow, ani w Goldzie. Co to ma znaczyć? To jest scam. To jest scam, po prostu to jest scam, słuchajcie. To jest totalny scam. No nie mogę, no. <laughs> Jak tak można oszukiwać? Uczciwych ludzi, Peston, oszukujesz. Dawaj mi tu Huge, Huge Festive Cata, to ja będę szczęśliwy wtedy. Albo Santa Puffsa, też jest git. Ej, mamy już Golda chyba. Mamy już Golda, Santa Puffsa. Czy nie mamy Golda? Chyba nie mamy. Albo mamy? Nie wiem, ile ich wypadło dokładnie. Nie mam pojęcia, szczerze. Nie, nie pamiętam takich rzeczy. No i Silver Stag, okej. Mythicalek też spoko. Yy, taki zwykły. <laughs> No ale chciałem chociaż jednego w Rainbow trafić. Jednego! No patrzcie, nawet gold nie poleci. Nawet gold. Nie, nie mówcie, że znowu będzie tak, że mi nie... <laughs> Da się dropnąć? Ej, da się w ogóle dropnąć? No chyba się da, no skoro Karolka trafiła, ja nie wiem. No ja mam największego pecha świata do tych Magic Xów, naprawdę, wszystko obok. Byleby nie Mythical, co ja? Nie, albo, nie, ja mam chyba giga pecha do tego. Chyba mam giga pecha. Chyba po prostu mam giga pecha. No, to jest chyba giga pech do tych Magic Xów, naprawdę. Jak drop jest dzisiaj fajny, bo są Santa Puffsy, tak Magic Xy nie oddają. Nie oddają totalnie. Nie oddają totalnie, nie oddają totalnie, no proszę. Ja, ale to jest skamidło. No, no teraz to już totalnie się Magic X zepsuły. Czy ja mogę coś dostać? O, brr, Santa Puffs! Co jest? Santa Puffsy lecą dzisiaj zarąbiście, ale żaden ani w... Co? O ja dupia! Dobra, ej, dobra, do, dobra, dobra? Chyba dobra. Ch- chyba dobra. <laughs> Co jest? Nie, Santa... Ojejku, Mikołajki. Mikołajki lecą bardzo fajnie. Ale czemu żaden? O, jest Golden! O, czyli da się trafić, tylko że raz na ruski rok. No to teraz kolejne trzy openingi bez żadnego złotego Mythicala. Także no, widzimy się za pięć tygodni, jak trafię w końcu. A nie, już event nie będzie. No to za dwa tygodnie, nie wiem, czy będzie jeszcze, nie wiem. Nie wiem, ja z moim szczęściem do Magic Xów to ja powinienem nie wiem co robić.
No peszek duży. Peszek duży. Peszek duży, peszek duży, ziomy. To jest peszek duży. Peszek? Pesz, p, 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 pieprz. No nie wiem. No i czemu nie jest złoty, a nie rainbow, no? Dlaczego on nie jest złoty, a nie rainbow? Niech ktoś mi to wytłumaczy. Dlaczego to jest takie losowe? <laughs> Ale smutek. No nie. Rainbow, dobra, jest rainbow. Ale North Wolf. Nie no, słuchajcie, już chyba, chyba straciłem nadzieję. Ostatnie, ostatnie, słuchajcie, ostatnie dwa. Raz. <laughs> Ostatnie otwarcie. Nie. <laughs> Nie, najgorzej. Ej, ale poleci. Patrzcie, ile Santa Puffsów poleciało. Mamy złotego już na sto procent. Ile bije złoty? W sensie, mamy złotego chociaż jednego? Nie mamy. siedemdziesiąt osiem przecinek cztery bije ten. Złotych tam nie wyleciało. Kompletnie żaden złoty nie wyleciał. Zobaczcie, North Wolf. Nie mamy żadnego złotego. Tylko... A nie, mamy, dobra. Dobra, jednak mamy, jednak mamy. Dobra. Czyli mamy tak, mamy te Santa Puffsy, mamy w ogóle te Gulhorsy, muszę coś z nimi zrobić. Chcecie Gulhorsa? <laughs> To napiszcie, to dostaniecie. Nie no, robię teraz chyba te Santa Puffsy. Zrobię jednego Santa Puffsa na Golda. Zrobię jednego Santa Puffsa na Golda, bo jestem ciekawy, jaki on ma damage, jak jest, jak jest złoty. Także poproszę tutaj y, Golden Pets, myk. I zróbmy tak, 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 tak. Dobra. Mikołaju! Mikołaju, pokaż się. Gdzie jesteś? pięćdziesiąt pięć bilionów! Utala! On jest dobry! Ej, to mi się podoba. To, to, to ja jestem zadowolony. pięćdziesiąt pięć bilionów to jest naprawdę dużo, jak na złotego. To Rainbow będzie już najsilniejszym moim petem na sto procent. Ej, to mi się podoba. Dobra, słuchajcie, w takim razie, jeżeli chcecie wygrać wszystkie pety na świecie, to zostawcie łapkę, komentarz, suba. Ja się z wami żegnam, szykuję dla was film, gdzie będziemy sobie dużo kaski farmić i przetestujemy, jak to wszystko leci. Także no, łapka, komentarzyk, subik, no i co? No i siemano!